Zespół Szkół imienia Stanisława Staszica w Pile, popularnie zwany Naftą, to przede wszystkim liceum ogólnokształcące, a także technikum przygotowujące do zawodu technik-wiertnik. Liceum posiada klasy z rozszerzonym językiem angielskim o profilach matematyczno-geograficznym, medialno-humanistycznym, biologiczno-chemicznym oraz biologiczno-ekologiczno-chemicznym. Ponadto Nafta szczyci się dedykowaną dla umysłów ścisłych klasą matematyczno-fizyczną z rozszerzoną informatyką, a także klasą o profilu humanistyczno-przyrodniczym. Szkoła może pochwalić się brązową odznaką w ogólnopolskim rankingu szkół Perspektywy, czwartym miejscem w rankingu portal maturzysty kropka p l na najpopularniejsze licea w Wielkopolsce oraz dwukrotnie zdobytym tytułem Bezpieczna szkoła, bezpieczny uczeń. Nafta zapewnia bardzo dobre przygotowanie do matury i studiów, co potwierdzają także coroczne sukcesy naukowe uczniów w konkursach i olimpiadach przedmiotowych. Jest także najbardziej usportowioną szkołą w powiecie. Placówka posiada pełnometrażową halę sportową, a internat zapewnia komfort przyjezdnym uczniom.